Od 100 tysięcy jest przycisk.
Od 100 tysięcy?
No.
Ja też dostałem 100 tysięcy.
60 zł, Rubi! Ny okular! Co to znicz, Rubi?
Dobrze! 60 zł dla zioma!
Rubi. 60 zł.
Brawo!
Co to znicz?
Rubi! Co to znicz? Mordo, pa, Rubi! Znicz to jest coś takiego, pa. Bierzesz dezodorant do buteleczki, walisz znicza eleganckiego, patrz to. To jest znicz. Mordo, to tu.
Stary, widzę live'a, dostałeś 60 zł. Abym ja dostał 60 zł, skakałbym z radości, kurwa. Ja nigdy w życiu nie dostałem 60 zł. Dobra, dostałem tam z 50 czy 150, stary, ale stary, 60 zł to wyczyn, szacun dla ciebie, mordo.
Dzięki, dziękuję jeszcze raz, Rubi, za 60 zł. A wiesz, jaki mam rekord jednorazowego donata?
No.
7600 zł jednym.
No ja już zbierałem 419 zł.
No to git, mordo. To był rekord chyba YouTube'a, wiesz? Co, to przynieść ci ten przycisk?
Rekord YouTube'a. A nie, pierwszy mój rekord jaki był, to było 1780 zł i 56 groszy.
No to dobrze, mordo.
Donate.
Cieszę się bardzo, że ci się powodzi.
Jak my tu gadamy o pieniądzach, a gadamy tak szczerze o pieniądzach, to powiedz mi tak, co to jest to krzesło drugie, to czerwone?
Nie no, ja tylko ten... A co to krzesło ma do pieniędzy?
Z tyłu. Ale nie mówię o pieniądzach, o tym krześle teraz mówię. Co to jest za krzesło? Pokaż je, bo nie, kamerkę przesuń, bo nie widzę.
Ej, bez kitu. Prowizja poleciała aż 12 zł. No tu masz krzesło drugie, chłopie, Diablo.
A sprzedałby się?
A po co mam je sprzedawać?
Dam ci za nie 400.
No to mordo, dokładasz jeszcze 3 i masz nowe.
Nie, ja ci dam 400 za to.
Ale po co ci to, jak ono jest rozklekotane?
Bo mam rozpierdolone krzesło, zobacz, na takim krześle jestem, widzisz? Nie mam w ogóle takiego krzesła.
Czy ty masz prysznic w kuchni?
No?
Pierwszy raz takie coś widzę.
No racja.
Pokazać ci ten przycisk?
No?
Zrobię wyjątek, ale tylko dla ciebie.
No dobrze, spoko luz.
Ale mi się rów spocił. Co ty robisz, chłopie? Pa.
Dymy. Pokaż. Na ile subów?
Na 100 tysięcy.
100 tysięcy?
Co?
Ja chciałbym mieć 100 tysięcy subów.
No to stary!
Stary, ja bym marzył mieć 100 tysięcy subów na kanale YouTube.
No to musisz pracować ciężko.
A mam dopiero... O, koleżanka.
Co tu się dzieje?
Cześć, koleżanko.
Cześć. Co tu się dzieje?
Pięknie wyglądasz.
Gadamy sobie, jak ty miałeś na Twitchu?
Dzięki.
To jest twoja dziewczyna czy twoja siostra? To jest twoja dziewczyna czy twoja siostra?
Siostra.
Siostra?
No.
Tak, siostry w usta całujesz, ty kurwa, co ty odpierdalasz?
No dziewczyna, czemu tak brzydko mówisz?
Przepraszam, powiedziałeś, że siostra pierwsza.
40 zł! Ruby! Top donatorem dnia jesteś, Ruby! Dziękuję za 40 polskich złotych!
Rubi. 40 złotych. To jeszcze na piwko.
Żółwior! Jeszcze, tak, bezalkoholowe.
Bezalkoholowe oczywiście. Step sister.
Ładna jest ta twoja dziewczyna. Ładna.
Dzięki.
Dzięki.
Mogę z nią chodzić?
No tak średnio.
Jeszcze nie jest twoją własnością. Jak dziewczyna się dopiero zaręcza z chłopakiem, to jest twoją własnością.
Jestem zaręczona, patrz.
Ale kobieta nigdy nie jest twoją własnością, bo nie jest przedmiotem.
Ale moja dziewczyna Ewa była moją własnością, jak się z nią zaręczyła, później zerwałem z nią zaręczyny.
Ale nie była twoją własnością, bo kobieta nie jest przedmiotem.
Może robić co chce.
Gdyby kobieta to był przedmiot, tak jak ten przycisk, to ten przycisk jest, chyba tak, ten przycisk jest moją własnością, bo jest przedmiotem, ale kobieta, czyli istota żywa, człowiek nie może być twoją własnością.
Zabiłeś?
Słuchaj, ty masz swoje zdanie na ten temat, ja mam swoje. Każdy ma swoje poglądy.
Czyli uważasz, że można kobietę traktować przedmiotowo?
Nie, można być z nią, można się zaręczyć, ale po zaręczynach już staje się twoją własnością.
Mhm. Teraz. Nie staje się twoją własnością, tylko jest twoją kobietą, ale
Moją kobietą i moją własnością.
przenośni, powiedzmy, że w przenośni może być twoją własnością, ale ty jesteś jej własnością i działa to w obie strony.
To znaczy, że ona jest moją własnością i ja jestem jej własnością. No to na to samo wychodzi. Powiedziałeś, że ona jest moją własnością, że...
Jeżeli...
Poczekaj, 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 coś ci powiem. Powiedziałeś, że ja jestem jej własnością. Tak, dobra. A ja powiedziałem, że ona też jest moją własnością. No to wychodzi jedno i drugie, to samo wychodzi.
No tak. Tak, ale w przenośni, bo jeżeli patrzeć by na to tak, że on, jak ty powiedziałeś, że tylko kobieta jest twoją własnością, nie dodajesz tego, że w dwie strony to działa, że ty jesteś jej własnością, no to brzmi to co najmniej przedmiotowo i niekulturalnie wobec kobiety.
A co, twoja dziewczyna nie jest twoją własnością? Powinna być, jak się z nią zaręczyłeś.
Nie jest moją własnością, nie uważam jej za przedmiot, więc nie mówię. Powiedzmy w przenośni jest moją kobietą i teoretycznie należy do mnie, a ja należę do niej, bo jestem jej mężczyzną.
Aha, a ile twoja dziewczyna ma lat?
18.
A ty?
17.
Mieszkacie razem w jednym mieszkaniu?
Tak.
Można tak powiedzieć.
Czy u rodziców mieszkasz? Z rodzicami?
No u rodziców, a ona jest u mnie, bo ona jest z Gdańska, ja jestem z Radomia. I teraz mieszka u mnie na wakacje.
Aha, a było coś między wami już? Tak szczerze.
Ale tak szczerze to cię nie powinno to kurwa interesować.
I to tu jest niekulturalne, to tu jest niekulturalne.
No ty, pytając się o takie rzeczy.
Nie śpicie.
Ja każdej dziewczyny się pytam, każdego chłopaka się pytam, który ma dziewczynę, czy takie coś było. I wszyscy mi odpowiadają nagle normalnie.
Ale mordo, jakby wiesz, że to nie wypada i to nie jest na miejscu, bo to nie jest twoja sprawa.
Jakby to nie jest niczyja sprawa.
No ja wiem, tylko ja się tak szczerze spytałem. A jak szczerze się spytałem, to mógłbyś odpowiedzieć.
No ale nie masz prawa o to pytać, bo to nie jest pytanie na miejscu i nie wypada pytać o takie rzeczy. Czy ja się pytam ciebie? Oho! No i skipnęło go, albo on mnie skipnął. Dobra, szociki będą, Dawid Jasper wyjaśniony.
On skipnął.
Kto to jest w ogóle czat, bo ja nie wiem, kto to jest w ogóle. Ale brechty z nim były przynajmniej.
No. Ja poszłam.
Mi piszą, że on jest częściowo upośledzony, ale ja nie wiem. Nie wiem. Nie wiem w ogóle, kto to jest. Czy ja kojarzę ksywę Dawid Jasper?